Szanowni Państwo, dzisiaj potężny protest rolników w Brukseli. Są rolnicy belgijscy, niemieccy, francuscy, są rolnicy holenderscy, ale przede wszystkim też są rolnicy polscy. I dzisiaj razem z panem Tomaszem Ognistym, wiceszefem Solidarności Rolników Indywidualnych, tutaj na miejscu chcemy złożyć bardzo konkretną deklarację. Bardzo konkretną deklarację. Pierwsza to jest taka, że sprzeciwiamy się Zielonemu Ładowi.
Nie dla grabieży polskich gruntów. Z CPK i atom. Cieszę się bardzo, pani poseł, że postulaty Solidarności Rolników Indywidualnych zostały przez panią jako pierwsze poparte.
Związek Rolniczy Orka. Przyjechaliśmy tutaj do Brukseli protestować przeciwko Zielonemu Ładowi, przeciwko polityce eurokratów.
Beata Kempa. Wybierz do Parlamentu Europejskiego. Miejsce numer 2 na liście Prawa i Sprawiedliwości.